Recenzja Wiedźmin trzy. No powiem wam, że taki materiał chodzi za mną po głowie już od długiego, długiego czasu, ale jakoś no nie mogę się za niego zabrać. No ale tak, seria z Wiedźmina jest już skończona na kanale w stu procentach, e, również z D L C-kami, dlatego pasowałoby coś z tym zrobić, nie? Tutaj, żeby jeszcze było jasne, jakie jest moje podejście do Wiedźmina. Ja książkę z Wiedźmina przeczytałem, myślę, że tak od ośmiu do dziesięciu razy, audiobooka też kilkukrotnie przesłuchałem, więc w sumie całą powieść powiedzmy, że dziesięciokrotnie powtórzyłem. No może, może poza sezonem burz, no bo one wyszły troszeczkę później. E, ale generalnie no powiedzmy, że książki znam dość dobrze, więc do oceny gry podchodzę też jako spory fan prozy Sapkowskiego. E, no i tutaj muszę zaznaczyć, że będę oceniał, e, Wiedźmina w takich dwóch powiedzmy kategoriach. Jeden to będzie ta, ta kategoria gameplayowa, czysto związana z grami, czyli jakim Wiedźmin jest, e, R P G-iem, jak mi się w niego grało, jak się rozwijało postać. I druga to będzie ta mm, warstwa opowieści, że tak to nazwę, czyli fabuła, scenariusz, to jak są napisane dialogi, jak oddaje to klimat wiedźmińskiego świata i tak dalej, i tak dalej. Cała recenzja będzie w formie takiego podcastu i bardziej pogadanki o tym, co mi się w Wiedźminie podoba lub nie podoba, więc no nie będzie to tego typu recenzja, które były wcześniej na kanale, to jakby co ostrzegam. Także jak nie macie ochoty słuchać mojej gadaniny, no to w sumie ten materiał można już wyłączyć. A, i w tle lecą nasze streamy z Wiedźmina, więc jakby co usta mogą się nie pokrywać z tym, co mówię, w sensie to, co widzicie na ekranie. Zacznijmy może od tej warstwy gameplayowej, czyli coś, co według mnie w Wiedźminie jest zdecydowanie słabsze. To jest tylko moje zdanie, tak? Nie musicie się ze mną zgadzać, ale Wiedźmin trzy jest dla mnie średnim R P G-iem. Co to znaczy? Ten rozwój postaci... Wiedźmin zawsze będzie Wiedźminem, tak? Nie możemy tutaj pójść w łuk, nie możemy na przykład jakoś bardziej rozwinąć, dajmy na to tej kuszy, yy, i tak dalej. Możemy co prawda zmieniać takie buildy typu znaki albo alchemia, ale nie miało to dla mnie jakiegoś większego sensu, w sensie gra jest też na tyle łatwa, nawet na najwyższym poziomie trudności, że idąc sobie dosłownie w build, który gdzieś tam wymyśliłem, tam czasem widzowie coś mi podpowiadali, to mam wrażenie, że grę można byłoby skończyć i tak, i tak, idąc tak naprawdę w jakieś słabsze umiejki i tak dalej. Ja sobie zrobiłem ostatecznie taki build, że miałem tam y, dwie te krateczki, gdzie się przypinało mutagen y, czerwone, czyli pod walkę mieczami, jedną pod y, alchemię i jedną pod znaki. No, generalnie uznałem coś takiego, że Wiedźmin to są przede wszystkim jego miecze i, i walka z potworami, tak? E, a znaki i alchemia, właśnie to picie mikstur, są coś, co ma wspomagać, e, tą walkę mieczem i jakby tego się już trzymałem do końca. I chociaż tam na serii nawet wielokrotnie mówiłem, że sobie przejrzę te buildy i tak dalej, to nie miałem po prostu na to ochoty. Te walki wyglądają dość tak samo, w sensie one się na przykład troszeczkę już zmieniły w Sercu z Kamienia i w Krwi i Wino, co doceniam, że próbowali nawet zrobić coś takiego twórcy, ale to dalej był Wiedźmin, te uniki obrażeń były dość łatwe. W przeciągu całej serii ona trwała sześćdziesiąt streamów, nie? Więc dość długo i, niektó- i niektóre te streamy na przykład były czterogodzinne, więc, więc naprawdę długo. Zginąłem, nie wiem, z dziesięć razy może? Chyba że był jakiś taki przeciwnik, na którego za szybko sobie poszedłem, że ginęliśmy od jednego uderzenia, to może wtedy więcej, ale no generalnie wydaje mi się, że tych śmierci nie było jakoś dużo, a graliśmy na Droga ku Zagładzie, więc wydaje mi się, że ten poziom trudności powinien być no sporo wyższy. Więc tutaj troszeczkę się zawiodłem. Jakby nie robi tego źle Wiedźmin, tak? Ale nie nazwałbym też tego R P G-iem. Dla mnie Wiedźmin to jest taka bardziej gra akcji, yy, która może dawać przyjemność z walki, tak? Nie mówię, że nie, ale no brakowało mi tego creme de la creme, powiedzmy. No. Ja lubię się troszeczkę pobawić bardziej z tabelkami w R P G-ach, lubię wiedzieć, w jaki build pójść i co sobie tam rozwijać. I tak dalej, i tak dalej. Hack and slashe swoją drogą, to są takie kalkulatory buildów. Eee, może dlatego, że t- trochę więcej grałem gdzieś kiedyś w Diablo, potem w P O E, no to bardziej oczekiwałem takiego, wiecie, rozbudowanego tworzenia postaci. Jakby nigdy to nie było celem e, tej serii, e, ale Wiedźmin jeden według mnie robił to dużo lepiej niż trójka. No, tak mi się wydaje, taką mam ocenę i takie są moje odczucia wobec tego i tak to wygląda. Troszeczkę te walki, mówię, zmieniły się na przykład w Sercu z Kamienia, tam już trzeba było unikać jakichś ataków i tak dalej. Ostatnia walka w sumie w Krwi i Wino też mnie zaskoczyła tym, że musimy się odsunąć od przeciwnika tam w jednej fazie, no i w sumie tyle. A, i jeszcze jak będę opowiadać o tej formie fabularnej, no to nie uniknę jakichś spoilerów jakby co, więc ostrzegam teraz, zanim wejdziecie w tą fabułę. Jeżeli zaś chodzi o poznawanie świata i jego eksplorację, tutaj mam, są rzeczy też, które mi się podobały i które podobały mi się mniej. No, najbardziej chyba charakterystyczne z Wiedźmina to, co nikt nie lubi robić, a przynajmniej nie spotkałem takiej osoby, to są te nieszczęsne pytajniki na Skellige. Tak, w Wiedźminie odwiedzamy sobie takie punkty na mapie, które są gdzieś tam umieszczone. No i generalnie jak je odwiedzimy, to mamy jakąś nagrodę, albo jakiś quest poboczny, albo jakąś znajdźkę, albo nie wiem, gniazdo potworów i składniki jakieś tam zdobywamy, tego typu rzeczy. Generalnie fajnie, że tego jest dużo, ale na Skellige mam wrażenie, że to jest już jakaś przesada, w sensie tam musimy większość tych pytajników wchodzić na łódkę, wypływać gdzieś w morze, nurkować, odkrywać skarby i tego typu. No fajnie, tylko po prostu ja już miałem dość tych pytajników i tak to wyglądało. O ile w Velen i w Toussaint w miarę to dobrze zostało zbalansowane i nie miałem z tym jakiegoś większego problemu, nawet przyjemnie mi się jeździło po tych pytajników, pytajniki. Tym bardziej, że na przykład w Toussaint też questy poboczne są związane z eksploracją tych pytajników, więc było to naprawdę całkiem okej zrobione. No tyle na tym nieszczęsnym Skellige, no to no powiedzmy, że nie było to zbyt przyjemne i przy tym zostańmy. To nie jest też tak, że mm, eksploracja świata mi się kompletnie nie podoba. Podoba mi się na przykład to, że Velen wygląda, jakby było w trakcie wojny, bo jest dużo trupów, tak.
Yy, są questy z tym związane, są na przykład pogorzeliska. To jest fajne w Wiedźminie, tak? Widać, że ten świat został dobrze przemyślany. Chociaż czasem mam wrażenie, że na przykład to Velen jest trochę za bardzo kolorowe. W ogóle klimat też z Wiedźmina jeden to było coś niepowtarzalnego, nie? Ta Wyzima była taka brudna, taka... Widać, że to było dark fantasy. Mam wrażenie, że w dwójce i w trójce już troszeczkę o tym może nie tyle zapomniano, co twórcy po prostu od tego odeszli. A w ogóle Podgrodzie z Wiedźmina jeden do dziś w moim serduszku. Chyba, no nie, moja ulubiona lokacja w ogóle z, z całej e, trylogii Wiedźmina, jeżeli chodzi o gry. To nie jest też tak, że wszystko, co związane z gameplayem w Wiedźminie, mi się nie podobało. No nie, bo tak nie jest. Walka generalnie, jakby nie patrzeć, nadal była przyjemna, tak? Mimo że dość powtarzalna i w sumie wyglądała tak samo, to dalej była przyjemna i pod koniec gry sprawiała mi podobną frajdę, co na początku jej grania. A, taki, bo chyba o tym nie wspominałem. Grę też przeszedłem dwukrotnie, tak? Podstawkę przeszedłem krótko po, po wyjściu gry. Drugi raz w sumie nagrywałem na kanale, no to było drugie podejście do Wiedźmina, ale wtedy nie skończyłem gry. No i teraz przeszedłem razem z D L C-kami, więc w sumie nie tak dawno dopiero grałem w Serce z Kamienia i w Krew i Wino. Chciałem, żeby to było powiedziane, bo chyba o tym nie wspomniałem wcześniej. No, a więc wracając do tego, co mi się w gameplayu podobało, to ilość gotówki, którą dostajemy w grze. W sensie, no jak przechodziłem grę na sto procent, to tej gotówki mi nie brakowało, ale jednocześnie nie było jej na tyle dużo, że wiecie, mogłem sobie wydawać na co chcę. Udało się ostatecznie zebrać wszystkie pancerze wiedźmińskie, ale tej kasy tak było na składniki powiedzmy akurat, plus trochę zostało, no nie? I mam wrażenie, że gdyby nie robić te sto procent gry, to mogłoby tej kasy zabraknąć. W sensie, wiecie, jakby ktoś sobie wybrał jeden pancerz wiedźmiński, to spoko, pewnie by dałby radę. Ale generalnie tej kasy nie ma aż tak dużo i jest nawet na co wydawać, bo można się trochę pobawić z tym w Wiedźminie. Zwłaszcza w Krwi i Wino, tak? Tam sporo sobie inwestujemy w domek na przykład. W Sercu z Kamienia mamy to zaklinanie broni, te słowa runiczne, nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało w Wiedźminie. No więc generalnie to było fajne. No bo na przykład przyrównując takiego Morrowinda, którego obecnie przechodzimy na kanale, tam zawsze pieniędzy jest za dużo. I nawet jak wydajemy to na trening, to no, zawsze będziemy mieć w cholerę kasy pod koniec gry, nie? No ale to też są trochę uroki wszystkich The Elder Scrolli, mam wrażenie. To, co mi się też w grze podobało, to duża ilość eliksirów, odwarów, smarowideł na broń i widać, że można było z tym pokombinować, bo mieliśmy na przykład y, eliksiry użytkowe, takie jak orka, tak? Ona nam zwiększała y, długość, którą mogliśmy wytrzymać pod wodą, mieliśmy kota, dzięki któremu widzieliśmy w ciemności, jaskółkę, no to wiadomo, leczenie, y, grom zwiększał nam obrażenia y, i generalnie było tutaj z czym kombinować, no nie? I tutaj też mam z tym jednocześnie problem, bo fajnie, że było tego tyle w grze, ale z drugiej strony poziom trudności no, nie zachęcał do kombinowania z tym, no nie? W sensie większość walk tak naprawdę robiliśmy chyba na streamie za pierwszym razem, Sporadycznie raz na jakiś czas jakaś walka sprawiała trudność, ale zwykle powtarzaliśmy ją jeden raz i tyle, no nie? Więc tak naprawdę przez lwią część czasu w Wiedźminie używałem tylko dwóch eliksirów, czyli jaskółki i groma i jakichś użytkowych ewentualnie właśnie orki do nurkowania, tam kota do widzenia w ciemności. Można było to naprawdę, wydaje mi się, bardziej pociągnąć. Była na przykład, był na przykład eliksir, który pasywne obrażenia zadaje wampirom wokół Geralta. Było mnóstwo smarowideł na broń, które wzmacniają obrażenia. To akurat czasem korzystałem. Jak był jakiś twardszy przeciwnik, to notorycznie sobie go tam sprawdziłem w Bastyliuszu, ale generalnie nie było jakichś dużych problemów z tą grą, a przypominam, że graliśmy na najtrudniejszym poziomie trudności, tak? Czyli na drodze ku zagładzie. Tutaj pewnie dałoby radę to zmodyfikować sobie odpowiednio tak, żeby gra była trudniejsza, no ale no, oceniamy tą podstawę, tak? Oceniamy wanilę, nie modyfikację do Wiedźmina. Swoją drogą teraz jestem ciekawy, bo wyszedł ten yy, modyfikator map do Wiedźmina, więc może w końcu powstaną jakieś mapy również na Wiedźminie trzy. Yy, no bo na przykład Powrót Białego Wilka, nie? Był robiony na Wiedźminie dwa, a chciałoby się to zagrać na silniku właśnie z Wiedźmina trzy. Więc mam nadzieję, że będzie to jakoś dalej rozwijane i ta scena moderska również w Wiedźminie fajna się zbierze. No, czy tak będzie, pokaże jeszcze przyszłość, ale wydaje mi się, że warto to obserwować. I na końcu chyba największy zarzut, jaki mam do Wiedźmina trzy, czyli questy związane z jakąś zagadką, tajemnicą, czymś, co musimy rozwiązać, są niestety, ale jakimś nieśmiesznym żartem. Co mam na myśli? Większość zagadek, które musimy rozwiązać w Wiedźminie, ogranicza się do tego, że musimy sobie włączyć wiedźmińskie zmysły, zobaczyć, co nam się świeci na czerwono, podejść do tego, wcisnąć E i wysłuchać komentarza Geralta. Tyle. No nie, to według mnie nie powinno tak wyglądać i nikt nie jest w stanie zmienić mojego zdania w tym temacie. A jak już chcą robić coś takiego w grach, to niech dadzą poziom trudności upośledzony i wtedy niech sobie to robią jak chcą. I tutaj gwarantuję wam, że byłoby to dużo bardziej odczuwalne, gdyby nie to, że w Wiedźminie są świetnie rozpisane te questy, tak? One fabularnie nas wciągają. To jest coś, co jest genialne w Wiedźminie. Świetnie napisane dialogi, dobry dubbing, no ratuje te zadania, tak? Bardzo mocno je ratuje, ale mimo wszystko, no ja nie chcę, żeby questy, które mają nas wysilić do rozwiązania jakiejś zagadki, tajemnicy, wyglądały w ten sposób w grach. Tyle. No to jest mój największy zarzut. No, to sobie ponarzekałem, a teraz przejdźmy do tej drugiej części recenzji, czyli do warstwy fabularnej gry. A tutaj muszę powiedzieć, że grę przechodzi się, jakby się czytało dobrą książkę. I według mnie jest to najlepiej napisana historia, może nie w świecie gier, bo wiecie, są gry, które skupiają się tylko i wyłącznie na fabule, coś a la Heavy Rain, ale jest to najlepsza historia z otwartym światem w grach. I byłem naprawdę pod dużym wrażeniem, jak są rozpisane questy w tej grze, jak konstrukcja świata wygląda, jakie są relacje między postaciami. Jest to naprawdę bardzo zgodne z tym, co napisał Sapkowski i jest to po prostu jak dobra adaptacja książki, tak? Też miejcie świadomość tego, że moja ocena nie będzie w pełni obiektywna, a nawet bym powiedział, że jest mocno subiektywna. No, chociażby dlatego, że przeczytałem książkę wiele razy, tak? Jestem no, fanem y, serii, więc nie jestem w stanie spojrzeć na to tak chłodnym okiem, powiedzmy, kalkulacyjnym, jak ktoś, kto podchodziłby do Wiedźmina bez, wiecie, całego tego bagażu emocjonalnego związanych z powieścią i z prozą Sapkowskiego, do której naprawdę jestem przyzwyczajony. No i na której się wychowałem. I chociaż mam tutaj jakieś drobne zastrzeżenia, na przykład odnośnie świata, że może jest troszeczkę zbyt bardzo kolorowy do tego, co sobie wyobrażałem w książce, ale to są tak naprawdę jakieś niuanse, tak? A całość jest naprawdę dobrze zrobiona i przede wszystkim jest spójna z tym, co kiedyś napisał Sapkowski. I myślę, że każdy fan tutaj się ze mną zgodzi. Przykładem niech tutaj będzie relacja Geralta i Ciri. Gdy po raz pierwszy przechodziłem grę i doszedłem do momentu, kiedy Geralt odnalazł Ciri na Wyspie Mgieł, no to było to dla mnie niemal przeżycie wzruszające, tak? Nie jestem jakąś osobą y, bardzo emocjonalną, która w jakiś sposób emocjonalny podchodzi do gier, w sensie, że się wzruszam czy płaczę, ale wtedy naprawdę łezka wokół się zakręciła i no kurczę, żeby więcej było takich miejsc, no nie, takich gier właśnie oddających świetnie jakiś klimat, czy to książek, powieści, albo po prostu dobrze napisanych postaci, do którymi, do których możemy się przywiązać, z którymi możemy się utożsamiać i w ten sposób przeżywać tą przygodę. Bo mam wrażenie, że tego typu przeżyć w świecie gier jest naprawdę niewiele. Znaczy może nie jest tak, że nie ma ich w ogóle, ale myślę, że tutaj książki, czy seriale, filmy mają wciąż dużo więcej do zaproponowania w tej materii niż właśnie gry. W grze też jest w ogóle masa nawiązań do książki. Jeżeli znamy ten świat, to będziemy kojarzyć bohaterów, którzy tam występują. Są takie smaczki, takie uśmiechnięcie się dosłownie do fanów powieści, których ktoś, kto nie czytał książek, nie będzie rozumiał, ale to jest świetne dla fanów, tak? A dla kogo właśnie, jak nie dla fanów, w pierwszej kolejności powinny być robione takie produkcje? To, co jeszcze bardzo mi się podoba, jako taki uśmieszek do fanów właśnie już nawet nie tyle powieści, co, co samej gry, to fakt, że na wersję next-gemową gry dostaliśmy w pełni integralnego ze światem questa, który jest dość rozbudowany, dość długi i naprawdę fajnie się go przechodzi. A quest powstał w parę lat, tutaj nie chcę strzelać dokładnie ile, po produkcji samej gry, no bo Krew i Wino wyszła dużo wcześniej niż ten quest, więc wszystkich aktorów głosowych i tak dalej trzeba było do tego zaangażować, więc tutaj naprawdę chapeau bas za, za dodanie czegoś takiego, bo nie jest to w świecie deweloperów aż takie oczywiste. A nawet powiedziałbym, że jest relatywnie rzadkie. Reasumując i przechodząc już do oceny, tak jak na początku powiedziałem, będziemy osobno oceniać tutaj gameplay i osobno oceniać warstwę fabularną gry. Więc jeżeli chodzi o gameplay, już bez wymieniania tych plusów i minusów, bo cały ten film w sumie na tym polegał, Wiedźmin trzy dostaje ode mnie ocenę sześć na dziesięć, a jeżeli chodzi o tą warstwę fabularną, no to tutaj w pełni zasłużona dziesiąteczka. Tutaj jako fan gier i er pe gów, no chciałbym, żeby Wiedźmin miał troszeczkę więcej do zaoferowania, zwłaszcza z tymi buildami, z pokombinowaniem, żeby można było poczuć taki vibe R P G, no nie? Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli. Natomiast jeżeli chodzi o ocenę fabularną, no to jako fan książek, tak? Jako fan powieści, nie jestem w stanie po prostu dać innej oceny niż dziesięć, no bo strasznie dobrze się przy tym bawiłem i naprawdę poznawanie dalszych losów Geralta sprawiało mi mega, mega przyjemność. W ogóle Wiedźmin trzy jest chyba pierwszą grą, która wzbudza we mnie taką chęć przejścia gry jeszcze raz, ale na najłatwiejszym poziomie trudności. Ona się chyba tam nazywa tylko opowieść, albo coś takiego, no nie?
Żeby tak naprawdę sobie już zostawić tylko tą warstwę fabularną gry i przejść ją jeszcze raz na spokojnie, wyłapywać jakieś smaczki związane z fabułą. A jak wam się podobał trzeci Wiedźmin? Mieliście podobne odczucia przechodząc go, czy może diametralnie się one różniły? Dajcie znać w komentarzach.